Rosja zerwała umowę na wywóz zboża z Ukrainy. Ogromne zmiany na rynku zbożowym. Na mocy tzw. porozumienia zbożowego realizowany był eksport ukraińskiego ziarna. Umowa miała zostać przedłużona w listopadzie z uwagi na to, że pozostało jeszcze kilkadziesiąt milionów ton ziarna do wywiezienia. Niestety jeszcze przed końcem października Rosja ogłosiła zawieszenie w porozumieniu zbożowym, o czym poinformowało Ministerstwo Obrony Federacji Rosyjskiej. Za powód uznano atak Ukrainy na okręt Floty Czarnomorskiej na czasowo okupowanym Krymie. W związku z aktem terrorystycznym dokonanym przez reżim kijowski z udziałem ekspertów brytyjskich przeciwko statkom Floty Czarnomorskiej i statkom cywilnym zaangażowanym w zabezpieczenie korytarzy zbożowych, Rosja zawiesza swój udział w realizacji umowy o eksporcie produktów rolnych z portów ukraińskich, oświadczyło rosyjskie MON na Telegramie. Działanie to zostało skomentowane przez Andrija Jermaka, szefa biura prezydenta Ukrainy. Prymitywność rosyjskiego szantażu dotyczy wszystkiego. Szantaż jądrowy, energetyczny, żywnościowy, wymysły na temat tzw. brudnej bomby, z których śmieje się cały świat. Zmyślone ataki terrorystyczne na własne obiekty. Wszystko jest zbyt prymitywne i przewidywalne, napisał w komunikatorze Telegram, dodając agonia zbrodniarzy, którzy nie mogą zrozumieć, że poprzez infantylne ultimata niczego nie osiągną i że ich czas dobiega końca. Niestety zerwanie przez Rosję umowy na wywóz ukraińskiego zboża przyczyni się do pogłębiania kryzysu żywnościowego na świecie, zwłaszcza wśród biednych krajów Afryki i Bliskiego Wschodu, uzależnionych od importu zboża z Ukrainy i Rosji. Niepewność co do tego układu trwała jednak od dawna, złudne były zatem nadzieje, że porozumienie uda się przedłużyć do końca listopada. Obecnie możemy się zatem spodziewać gwałtownego wzrostu cen zboża. Jak podaje radio RMF FM, rzecznik ONZ Stefan Dujarric poinformował, że w związku z informacjami o wycofaniu się Rosji z porozumienia dotyczącego eksportu ukraińskich produktów rolnych, Organizacja Narodów Zjednoczonych jest w kontakcie z rosyjskimi władzami. Ważne jest, aby wszystkie strony powstrzymały się od wszelkich działań, które mogłyby zagrozić inicjatywie. Jest ona wysiłkiem humanitarnym, który ma wyraźnie pozytywny wpływ na dostęp do żywności milionów ludzi na całym świecie, zaznaczył Dujarric. Nie jest to jednak koniec eksportu zboża z Ukrainy. W obliczu tej sytuacji zawieszony zostanie eksport innymi drogami, m.in. przez port w Konstancy w Rumunii, przez port w Warnie i być może przez mołdawski port, a także przez polską granicę. Przypomnijmy, że porozumienie zbożowe dotyczące eksportu ukraińskiego zboża zostało podpisane 22 lipca 2022 roku. W ramach umowy Ukrainie udało się wyeksportować 10,8 milionów ton zboża, z czego tylko w październiku ponad 2 miliony ton, głównie kukurydzy i pszenicy. Jednak w chwili zawierania porozumienia do wywiezienia było około 50 milionów ton nowych zbiorów, a do tego należy jeszcze doliczyć 18 milionów ton pozostałych z poprzedniego roku. Jak podaje serwis farmer.pl, udział Ukrainy w światowym rynku zbóż wynosi 11%, a w oleju słonecznikowym 55%. Czy Rosja dąży zatem do kryzysu żywnościowego na świecie? Niekoniecznie, gdyż jak się okazuje, wycofanie Rosji z porozumienia zbożowego jest częścią szerszej strategii politycznej.
Jak czytamy na łamach Rzeczpospolitej, minister rolnictwa Rosji ogłosił, że Rosja jest gotowa dostarczyć najuboższym krajom świata do 500 tysięcy ton darmowego zboża w najbliższych 4 miesiącach i całkowicie zastąpić ukraińskie zboże na światowych rynkach po przystępnych cenach. Biorąc pod uwagę, że Rosja zawsze była i pozostaje wiarygodnym partnerem i jest gotowa dostarczać światu niezbędnej ilości żywności, nasz kraj jest gotów dostarczyć do 500 tysięcy ton zboża najbiedniejszym krajom świata za darmo w ciągu najbliższych 4 miesięcy. Zrobimy to we współpracy z naszym wiarygodnym partnerem, Turcją, oświadczył Patruszew na antenie telewizji Rosja 24. Biorąc pod uwagę całościową sytuację, biorąc pod uwagę tegoroczne zbiory, Federacja Rosyjska jest w pełni gotowa, by zastąpić ukraińskie zboże i zapewnić dostawy po rozsądnych cenach wszystkim zainteresowanym krajom, dodał. Zdaniem ministra rolnictwa Rosji porozumienie zbożowe nie tylko nie rozwiązało problemów potrzebujących krajów, ale jeszcze je zaostrzyło. Widzieliśmy, dokąd zmierzają statki z Ukrainy, do Włoch, Hiszpanii i Holandii. W przypadku niektórych towarów, zwłaszcza rzepaku, kukurydzy, soi, udział krajów Unii Europejskiej wahał się od 60 do 100%. To nie są te kraje, które miały pilne potrzeby i wcześniej tradycyjnie kupowały ukraińskie produkty, powiedział. Wspólne Centrum Koordynacyjne nadzorujące realizację tzw. porozumienia zbożowego wielokrotnie podkreślało, że porty, do których zawijały statki ze zbożem z Ukrainy, nie zawsze były docelowymi miejscami, do których trafiała eksportowana z Ukrainy żywność. Rosyjski resort rolnictwa podaje, że w Federacji Rosyjskiej zebrano w tym roku 150 milionów ton zboża, a Rosja jest w stanie wyeksportować ponad 50 milionów ton zboża. Większy dostęp żywności polskiej na rynku japońskim. Minister rolnictwa i rozwoju wsi Henryk Kowalczyk spotkał się z ambasadorem Japonii w Polsce. Celem spotkania było m.in. podsumowanie wizyty wicepremiera Kowalczyka w Tokio 26-27 września 2022 roku. Serwis AgroNews wskazuje, że wicepremier Kowalczyk zwrócił uwagę na intensywne kontakty przedstawicieli Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi z partnerami japońskimi, które miały miejsce w ostatnim okresie w Warszawie, w tym m.in. spotkanie sekretarza stanu Ryszarda Bartosika z importerami wołowiny z Japonii. Poruszono także temat poszerzania dostępu do rynku japońskiego dla żywności z Polski, m.in. mięsa drobiowego i owoców borówki. Warto zaznaczyć, że Japonia jest ważnym partnerem dla Polski w handlu rolno-spożywczym. Kraj ten znajduje się na czele listy odbiorców polskiej wołowiny wśród krajów pozaunijnych. Polski eksport do Japonii w 2021 roku osiągnął wielkość 95,2 milionów euro. Czy to przyszłość rolnictwa? Pola monitorowane dronami. Bezzałogowe statki powietrzne stają się coraz częściej wykorzystywane w rolnictwie. Ostatnio zaczęła się do nich przekonywać nawet Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa. Dwa egzemplarze dronów zakupił również Wojewódzki Inspektorat Ochrony Roślin i Nasiennictwa w Poznaniu przy wsparciu Wojewody Wielkopolskiego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
Drony mają docelowo pomóc w pracy inspektorów, sprawić, że praca będzie bardziej dokładna i efektywna, mówi dr inżynier Radosław Grychowski, zastępca Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Roślin i Nasiennictwa w Poznaniu. Plany zakładają ich wykorzystanie przede wszystkim do kontroli upraw nasiennych, głównie do oceny izolacji przestrzennych w obrębie tych plantacji. Planujemy w 2023 roku lustracją przy pomocy bezzałogowych statków powietrznych poddać plantacje największe, których ocena zajmuje najwięcej czasu. Tam drony sprawdzą się w naszym przekonaniu bardzo dobrze i zdecydowanie skrócą czas pracy. Pozwolą również ocenić pola pod kątem obsady roślin, jak również ewentualnego występowania chwastów czy uszkodzeń plantacji, tłumaczy dr Grychowski. Jednym z kolejnych etapów wykorzystania dronów przez PIORiN ma być obszar fitosanitarny, gdzie zostaną wykorzystane do analizy ryzyka występowania organizmów szkodliwych. Praca z wykorzystaniem dronów będzie niezwykle ważna w rejonach trudno dostępnych. Co więcej, drony mają pomóc przy kontroli stosowania środków ochrony roślin, choćby w sytuacjach, gdy doszło do wytrucia pszczół. Dron mógłby pomóc w poszukiwaniu źródła takiego wytrucia, zlokalizowania plantacji, na której znajduje się pożytek dla pszczół i które mogło być przyczyną ewentualnego wytrucia, zaznacza dr Grychowski. Jedną z firm oferujących usługi rolnicze z wykorzystaniem dronów świadczy Netic Tech, która współpracuje z Wielkopolskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego. Oferujemy kompleksowe usługi, takie jak zrzucanie za pomocą drona kruszynka, naturalnego wroga omacnicy prasowianki, uciążliwego szkodnika w kukurydzy, mapowanie pól pod kątem jakości upraw, czyli tworzenie tzw. Mapy indeksu NDVI, mapowanie pól pod kątem szkół łowieckich oraz usługi termowizyjne, które polegają na lataniu dookoła budynków gospodarskich, silosów, szklarni czy innych budynków, żeby określić, gdzie ucieka z nich ciepło i tym samym zaoszczędzić trochę pieniędzy, tłumaczy przedstawiciel firmy Artur Jaworski. Co ciekawe, w jego ocenie zainteresowanie tą technologią wśród rolników systematycznie się zwiększa, a większość z nich jest zadowolona z efektów. Polski rynek pszczelarski podnosi się z kryzysu, zbiory miodowe prawie o 50% wyższe niż przed rokiem. Najwięcej pszczelarzy jest w województwie podkarpackim, gdzie jest zarejestrowanych niemal 4000 pszczelarzy. Razem prowadzą około 110 tysięcy rodzin pszczelich. Wynik ten w przeliczeniu daje 6 rodzin pszczelich na 1 km². Dodajmy, że średnia dla Polski wynosi 4 rodziny. Jak już wspomnieliśmy, bieżący rok był niezwykle obfity dla pszczelarzy. Ci z Podkarpacia zebrali średnio 22 kg z ula, kiedy w poprzednich latach średnia ta wynosiła nieco ponad 15 kg. Wszystko za sprawą sprzyjającym warunkom na wiosnę i kwitnieniu roślin, w tym drzew owocowych w sadach, rzepaku, wierzby iwy czy mniszka lekarskiego. Pozwoliło to pszczołom na spokojne zbieranie nektaru, a co ważniejsze, nawet upały nie przeszkodziły w zbiorach różnych miodów, takich jak akacjowe, lipowe, gryczane czy wielokwiatowe. Tak jak na wiosnę, tak i na jesień warunki pogodowe umożliwiły zbiory miodu ze spadzi czy nawłoci. Kończący się sezon był lepszy niż poprzedni, mówi Tadeusz Dylon, prezes Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie. Nie zapomnijmy, że sektor pszczelarski jest dość ważny dla rolnictwa i często to właśnie od niego zależą udane zbiory wielu owoców i warzyw. W końcu to dzięki pszczołom utrzymuje się niemal 1/3 całej żywności na świecie oraz coraz częściej mówi się, że bez pszczół ludzie przeżyliby tylko 4 lata.
Niestety paradoksalnie sektor ten stanowi też największe zagrożenie dla populacji tych owadów, m.in. poprzez wypalanie traw, które zabija żyjące w nich larwy tych owadów.